To chyba będzie pierwsza w tej kadencji większa ustawa, którą będę mógł tutaj z czystym sumieniem pochwalić. Także taki przełom będzie chwalony. Próbowałem w niej znaleźć jakieś tam haczyki i niebezpieczeństwa, bo przyzwyczailiście nas Państwo już do tego, że każdy wasz przepis trzeba oglądać pod światło dziesięć razy i zastanawiać się, co tam zachachmęciliście w tym. No ale na razie nie znalazłem nic, ni, ni, nic złego. Będziemy, znaczy nie gasimy czujności, ale na razie plus dla was. Jak zobaczyłem w, w ten tytuł w porządku obrad, ustawa o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym, to już szczerze mówiąc spodziewałem się najgorszego, że ministerstwo w, w samobójczym jakimś odruchu tuż przed wyborami odgrzewało tam z, zapowiadany wcześniej głośno, jak tutaj przypominany już, a naprawdę głupi i szkodliwy pomysł kolejnych zmian w przepisów dotyczących porządku przechodzenia przez jezdnię i ograniczeń dla kierowców. No na szczęście przed wyborami PiS schował kij za plecami i macha marcheweczką, taką tam niedużą, ale jednak zawsze, no więc doceniam. Co tu mamy? Uproszczenie procedur, rezygnacja z archaicznych wymagań dotyczących okazywania oryginalnych dokumentów oraz posiadania w sobie dokumentów, które bez trudu y, może sobie każdy policjant sprawdzić w bazie danych, co daje mu zresztą przecież dużo większą pewność niż, niż oglądanie kawałka plastiku, który łatwiej podrobić niż wpis w centralnej bazie. No, dwadzieścia lat za późno, ale nie wybrzydzajmy. To co cudownie, że obywatele nie będą musieli udowadniać urzędnikom tego, co oni sami lepiej wiedzą z własnych papierów wielokrotnie. Bo to, do tego się to sprawdza przedkładanie różnych wydruków z, z baz, które są dostępne na kilka kliknięć dla urzędnika. Na szczególną pochwałę zasługuje możliwość wprowadzenia, wprowadzenie możliwości wyrejestrowania pojazdu osobowego. Nareszcie, nareszcie. Szkoda, że o ile w takich różnych złych i szkodliwych projektach jesteście wręcz zuchwale odważni czasami, to w takich sprawach słusznych postępujecie nieśmiało jak pensjonarka i tak po kawałeczku ograniczacie możliwość wyrejestrowania auta tylko do dwunastu miesięcy, obarczacie różnymi zastrzeżeniami, od razu unosi się tam nad tymi przepisami swąd lekkiego tutaj lobbingu ze strony zakładów złomujących i stacji kontroli pojazdów, co zresztą tam w uzasadnieniu jest w oszczędnych, ale dość jasnych słowach powiedziane, że bierzemy pod uwagę tutaj interesy tych, którzy mają zarobić na tych przepisach. W załączonych opiniach można tam zresztą przeczytać oburzony tam krzyk złomiarzy, którzy czują, jak ucieka im gwarantowany dochąd, do, do, dotąd absurdalnymi przepisami zarobek kosztem obywateli, ale mam nadzieję, że nie ulegniecie Państwo tym bałamutnym argumentom, które tam są podnoszone i konsekwentnie, także po wyborach, będziecie stali po stronie obywateli bezlitośnie wyzyskiwanych przez te dotychczas absurdalne przepisy, kiedy muszą ubezpieczać auto stojące gdzieś na cegłach w warsztacie. Ja sam miałem przypadek, że przez rok nie, nie mogłem korzystać z samochodu, a cała składka roczna O C przyleciała, więc rozumiem ten ból.
No te lękliwe przepisy nie, nie, nie likwidują niestety wielu problemów. Człowiek, który chciałby przerobić samochód na dekorację w, w ogródku albo trzymać pozbawioną kół przyczepę w, w, na, na działce dla, jako domek dla dzieci, nadal nie będzie mógł tego zrobić przez, bez klękania przed urzędnikami de facto, bo to są urzędnicy ze stacji tam złomujących. Na otarcie łez gwarantujecie im tam stacją kontroli pojazdu, dodatkowe badanie techniczne przed ponowną rejestracją. Nadal nie rezygnujecie z obowiązku wymiany tablic po sprzedaży. Do, no, domyślnie ten obowiązek nadal zostaje. Można się ubiegać o to, żeby, żeby je pozostawić. Jest to jakieś drobne ułatwienie w tym zakresie. Mówię, nie chcę się okazać niewdzięcznikiem, no ale nie rozumiem, czemu nie możemy od razu wdrożyć dobrego rozwiązania, w którym przypisalibyśmy blachy do, do auta albo do kierowcy, tak jak jest w wielu innych krajach i w ogóle skasowali tę całą zbędną biurokrację. No widocznie w, w gonitwie przedwyborczych pomysłów nie starczyło czasu, żeby to doprowadzić do końca. Zamiast tego mamy jakąś taką pośpieszną kosmetykę trochę, no ale powiedziałem, cieszę się z tego, z tego drobnego kroku w kierunku normalności. Także Konfederacja, wszystko na to wskazuje, będzie popierać ten projekt. Dziękuję.
Dziękuję.